Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Kolejny gość poranku Siódma9, Marcin Palade, socjolog polityki, analityk tego, co politycy i komentatorzy lubią najbardziej, czyli sondaże. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy z tych sondaży, które ma pan przed sobą i regularnie pan analizuje, można już wywróżyć, kto będzie rządził w grudniu, powiedzmy, tego roku?
Zdecydowanie nie. Tak można było jeszcze kilka miesięcy temu, kiedy wszystkie partie zblokowane w bloku senackim po zsumowaniu poparcia i przełożeniu na mandaty dysponowały 240-250 mandatami. Natomiast od kwietnia z racji wyraźnego wzmocnienia Konfederacji oddaliła się perspektywa przejęcia władzy przez opozycję antyPiS i mamy w tej chwili do czynienia z sytuacją taką oto, że ani Zjednoczona Prawica, ani partie bloku senackiego nie dysponowałyby większością w przyszłym Sejmie, a ta większość byłaby zależna od Konfederacji.
No to co, to szykować się na dogrywkę wyborczą w lutym albo w marcu?
Zdecydowanie to jest wariant najbardziej prawdopodobny na dzisiaj. On się zaczyna przebijać coraz mocniej do opinii publicznej. No, ci, którzy śledzili z uwagą wysokość słupków, przekładali to na mandaty, wiedzieli już od kilku miesięcy. I to jest bardzo realna perspektywa, dlatego że deklaracje liderów Konfederacji są tutaj jednoznaczne. Ta formacja wyraźnie mówi ustami swoich przedstawicieli, że nie będzie wchodziła ani w koalicję z Prawem i Sprawiedliwością, Zjednoczoną Prawicą, ani w koalicję z partiami bloku senackiego. No to jeśli, jak powiedzieliśmy na wstępie, te dwie wielkie siły nie dysponują większością, a Konfederacja nie wejdzie, no to będziemy mieli jakiś układ rządu mniejszościowego, technicznego, rozpisanie przedterminowych wyborów i ponowne głosowanie na przełomie lutego i marca.
No dobrze, to jest scenariusz bazowy na dziś, ale sztabowcy, zresztą chyba każdego sztabu, przekonują mnie i wszystkich nas gdzieś tam, kiedy się mikrofony wyłączy, że panie kochany, we wrześniu to dopiero się zacznie kampania, bo wtedy do gry wchodzi 10% wyborców niezdecydowanych, tych, którzy się dzisiaj wahają, błądzą, błąkają się albo mają tę politykę serdecznie gdzieś, bo urlopy, bo żniwa, bo obowiązki. Dopiero we wrześniu, a może nawet w październiku się zainteresują. Może jest tak, że jest szansa, aby 5-6 punktów procentowych dobić do notowań, czy to Platformy, czy to PiSu i stworzyć jednak tę większość w jedną albo drugą stronę.
No, taka szansa zawsze istnieje, bo tak jak długo rośnie już Konfederacja, odsuwając perspektywę rządzenia przez Zjednoczoną Prawicę bądź Partię Paktu Senackiego, tak jest oczywiście możliwe, że Konfederacja obecnych poziomów nie utrzyma. Natomiast arytmetyka tutaj jest nieubłagana i D'Hondt jest tutaj nieubłagany. Mamy taką sytuację w okręgach wyborczych, że jeżeli byśmy mieli do czynienia z sytuacją osłabienia Konfederacji, a wzmocnienia dwóch pozostałych bloków, no to z całą pewnością mogliby się bardziej cieszyć sztabowcy partii Bloku Senackiego niż sztabowcy Zjednoczonej Prawicy, dlatego że wrócilibyśmy tym samym do scenariusza z końcówki tamtego roku, początku tego roku, kiedy słabsza Konfederacja, stabilna Prawo i Sprawiedliwość, nawet z lekkim wzrostem, ale także ze wzrostem poparcia dla partii Bloku Senackiego, to by się przekładało na perspektywę zdobycia przez tę właśnie partię Bloku Senackiego być może większości.
No dobrze, a czym ci wyborcy niezdecydowani, bo ci, którzy mają dzisiaj sprecyzowane poglądy, wiedzą, że idą na PiS, Platformę, Konfederację, raczej się wydają nie do ruszenia, chociaż różnie może być, ale ci niezdecydowani, czym pana zdaniem i co wynika z sondaży, czym oni się będą kierować przy urnach wyborczych? Tym, żeby odsunąć PiS, żeby nie dać powrotu Tuska do władzy, a może są jeszcze inne przesłanki natury, nie wiem, gospodarczej, portfelowej, bezpieczeństwa?
No, motywacji z całą pewnością będzie wiele i nie da się w sposób jednoznaczny powiedzieć, że moim zdaniem nie ma około 10% niezdecydowanych, jest może 5, może 6%.
Mhm.
Natomiast spośród tych 5-6% to nie jest tak, że można ich zaszeregować w sposób taki klarowny i powiedzieć, oni dokonają takiego, a nie innego wyboru, ponieważ taki czy inny czynnik może być tutaj dla nich priorytetem. Ta lista priorytetów jest bardzo długa i słusznie pan tutaj podkreślił, że jedni pójdą bardziej za Tuskiem przeciwko Kaczyńskiemu, inni zrobią odwrotnie, czyli za Kaczyńskim przeciwko Tuskowi. Będą też tacy, którzy będą starali się te dwie formacje rozdzielić, a w ostatnich miesiącach tym sposobem na rozdzielenie jest wskazywanie na Konfederację. Wreszcie jeszcze może pojawić się jeden byt polityczny, który ma szansę zarejestrować swoją listę w skali ogólnopolskiej, zbierając podpisy. Mam tutaj na myśli bezpartyjnych samorządowców. Nie sądzę, żeby oni mogli liczyć na jakiś dobry wynik w rozumieniu dwucyfrowego, natomiast ich pojawienie się to jest szansa na przyciągnięcie części wyborców niezdecydowanych, tych, którzy raczej stronią od wskazywania na dwie główne formacje, ale też także szansa na to, żeby z racji uzyskania wyniku być może na poziomie 3, 4 czy 5% przewartościować też poparcie dla poszczególnych formacji w każdym z okręgów wyborczych, co się będzie bezpośrednio przekładało na mandaty i da nam odpowiedź, czy ktoś jest w stanie z kimkolwiek ułożyć jakąkolwiek większość po wyborach.
No właśnie, bo my często zapominamy o tym, że mandaty w tej metodzie D'Hondta nie są dzielone przez centralę po wyborach i patrzymy na słupki i na podstawie tych słupków dzielimy równo po okręgach, tylko te mandaty są przyznawane w okręgach, więc bardzo możliwe,
Dokładnie tak. To jest bardzo podstawowe, dokładnie tak. Tak, to jest bardzo...
że frekwencja w danym okręgu albo poparcie na przykład dla jednej z list w danym konkretnym okręgu albo dwóch może wywrócić trochę tę układankę w Sejmie.
Ale rzeczywiście to jest bardzo podstawowy błąd robiony przez polityków, robiony bardzo często w mediach, także przez publicystów, którzy przekładają to poparcie ogólnopolskie, które no ja za każdym razem podkreślam, ale powiem jeszcze raz, to poparcie ogólnopolskie ma tylko jednorazowe znaczenie. W momencie, kiedy spływają wyniki ze wszystkich obwodów głosowania, wędrują do centrali, czyli do Państwowej Komisji Wyborczej, to ta w oparciu o wynik ogólnopolski decyduje, które komitety są uprawnione do podziału mandatów, a które nie, czyli innymi słowy, które przekraczają wymagany próg wyborczy, a które tego wyborczego progu nie przekraczają. I od tego momentu wyniki ogólnopolskie nie mają kompletnie żadnego znaczenia dla układanki sejmowej i rządowej przyszłej, dlatego że liczy się rozkład poparcia w każdym z 41 okręgów wyborczych, różny rozkład poparcia. Stąd, jak pan słusznie zauważył, gdzieś frekwencja nieco wyższa, gdzieś przesunięcie o 5, 10, 15 głosów będzie miało znaczenie dla ostatecznego rozkładu głosów w Sejmie.
A są jakieś szczególnie wrażliwe okręgi albo szczególnie podatne na te zmiany, o których mówimy i szczególnie ważne z perspektywy podziału mandatów, takie, mówiąc trochę kolokwialnie, niepewne?
No, jest ich bardzo dużo, dlatego że mamy do czynienia z taką sytuacją, że są tak zwane mandaty biorące i niebiorące, czyli jeżeli na przykład w danym okręgu wyborczym, no weźmy sobie za przykład w Łodzi, jest to okręg 10-mandatowy. No, wczoraj między innymi ten okręg analizowałem bardzo szczegółowo, więc mogę się podzielić takim przykładem, który też zobrazuje, jak to wygląda w pozostałych 40 okręgach wyborczych.
Mhm.
Jeżeli w tym okręgu wyborczym mamy z 10 mandatów 7 pewnych i przypisanych do poszczególnych partii, a w przyszłości komitetów wyborczych, a te 3 pozostałe, mandat 8, 9 i 10 oraz ten pierwszy mandat niebiorący, czy drugi mandat niebiorący, to różnica w poparciu tutaj między poszczególnymi formacjami jest na tyle niewielka, że może być przesunięcie w jedną czy drugą stronę. I taka sytuacja ma też miejsce w innych okręgach, stąd o wiele łatwiej nam jest powiedzieć w przypadku okręgów małych, tam gdzie liczba mandatów to jest 7, 8, 9, maksymalnie 10, ale generalnie z przedziału 7, 9, dlatego że tam, żeby zdobyć mandat, to trzeba mieć wysoki próg naturalny, czyli wysokie poparcie. I tam te współczynniki do wyznaczania, do podziału mandatu są bardzo wysokie i nawet Spore zmiany w poparciu mogą nie zaburzyć już tego ustalonego podziału mandatów. Natomiast im okręg jest większy, w tym największy, taki jak Warszawa, tym te różnice w poparciu są stosunkowo niewielkie, wobec tego te przesunięcia w mandatach mogą być zdecydowanie większe.
No to jeszcze dwie sprawy chciałem zapytać pana. Pierwsza to skąd ten wzrost, fala wzrostu Konfederacji w ostatnich tygodniach, miesiącach? Niektóre sondaże dawały nawet 14-15%. Pytam o to, bo zazwyczaj na Konfederację, na ugrupowanie Janusza Korwin-Mikkego, Krzysztofa Bosaka, Grzegorza Brauna, na koalicję tych ugrupowań patrzono trochę z przymrużeniem oka, bo w końcu i tak Korwin coś chlapnie o pedofilach albo Hitlerze, bo w końcu Grzegorz Braun wyjdzie i coś tam mocnego powie o ministrze Niedzielskim. No a na koniec to i tak zostaną tylko z młodymi mężczyznami, z których to poglądów na Konfederację miało się wyrastać. Dzisiaj patrzymy na te sondaże 13, 14, 15%. Wydaje się, że coś tutaj, jakiś sufit pękł, a może to tylko balonik, który za chwilę pęknie i Konfederacja wróci na swoje 7-8% poparcie.
To ostatnie, o czym pan mówi, oczywiście jest możliwe, to tak partie w sondażach rosną, partie w sondażach mogą spadać, natomiast ten fenomen, który obserwujemy w ostatnich miesiącach, bo tak trzeba podkreślić, no jakby patrzeć to na przestrzeni ostatnich 8-9 miesięcy Konfederacja, patrząc na sondaże, podwoiła swój wynik, bo przypomnę, że jeszcze na przełomie ubiegłego i obecnego roku to poparcie było na poziomie 5, 6, maksymalnie 6,5%, a w tej chwili, tak jak pan słusznie zauważył, są sondaże, które dają nawet 15-16% poparcia dla Konfederacji. Myślę, że to, co było w planie trzeciej drogi, czyli PSL-u i Hołowni, czyli zbudowanie takiej alternatywy z jednej strony dla Zjednoczonej Prawicy, z drugiej strony dla Koalicji Obywatelskiej, no, na razie nie przynosi efektu. Natomiast w takiej wersji bardziej, nazwijmy to ostrej, czyli wyraźnego dystansowania się i ustami, mówiąc ustami Sławomira Mentzena, wywrócenia stolika, przy którym siedzi Kaczyński i Tusk, to zaczyna wyborców, dlatego że narasta zmęczenie tą dominacją PiSu w ostatnich 18 latach. Dodatkowo jeszcze Konfederacji, tak jak było w przypadku COVID-u, udało się tak spolaryzować scenę polityczną, że podział jest dosyć prosty z punktu widzenia osi korzyści, czyli tych kwestii okołogospodarczych. Konfederacja mówi, my jesteśmy jedyną formacją prorynkową, wolnorynkową, otwartą na tą myśl liberalną w gospodarce, przeciwko temu, żeby państwo zbyt mocno ingerowało i regulowało procesy gospodarcze, a pozostałe formacje, no co do lewicy nie mam wątpliwości, bo ona jest socjalna. PiS od lat też jest bardzo mocno socjalny, ale w tym kierunku też przesunęła się Koalicja Obywatelska, robiąc niejako miejsce dla Konfederacji. Część wyborców Koalicji Obywatelskiej, część wyborców PL 2050 Szymona Hołowni o bardziej liberalnych, wolnorynkowych poglądach doszła do wniosku, że tą formacją, do której jest jej w tym momencie najbliżej, właśnie w tym aspekcie, jest Konfederacja.
No to jeszcze jedno pytanie, panie Marcinie, czyli pana teza, którą często pan na Twitterze podrzuca ku uciesze jednych, rozpaczy drugich, czyli pomysł na to, że tak naprawdę możemy w jesienią mieć nie koalicję PiSu z Konfederacją, czy nie Platformy z Konfederacją, ale koalicję tak zwaną, mówi pan często amerykańską, czyli PiSu, no i jakiejś części PSL-u, a może Polski 2050. To jest naprawdę pana zdaniem możliwe?
To jest oczywiście możliwe, dlatego że co prawda wariantem bazowym pozostają wybory przedterminowe, natomiast bierzemy pod uwagę też sytuację, że gdyby zarówno Trzecia Droga z reprezentacją sejmową, jak i Konfederacja okazały się niespójne wewnętrznie, a co do tego nie mamy wątpliwości, że to nie jest monolit w jednym i drugim przypadku, a Zjednoczonej Prawicy udałoby się z obecnego poziomu około 190 mandatów na tyle poprawić wynik, żeby mieć 200 kilka mandatów, to tym samym otwiera się perspektywa dobrania przez Zjednoczoną Prawicę do koalicji większościowej już nie całych formacji w postaci Trzeciej Drogi czy Konfederacji, ale części środowisk, które współtworzą ten jeden czy drugi podmiot, co by oznaczało, że byłaby szansa na to, żeby zbudować taką większość. Ja od razu powiem, to nie byłaby jakaś stabilna większość, to prawdopodobnie byłoby to, co obserwujemy po roku 2019 po wyborach, czyli trochę ponad 230 mandatów. No ale to tym samym odsuwałoby ten scenariusz bazowy, o którym rozmawiamy, przynajmniej na jakiś czas, czyli przedterminowych wyborów.
Arcyciekawy czas przed nami, tych układanek, możliwych scenariuszy dużo. Na pewno będziemy nie raz, nie dwa wracać do sprawy, jak już poznamy termin wyborów i kiedy pan prezydent zdecyduje nas się o tym poinformować. Marcin Palade był naszym gościem, gościem poranka Siódma9. Dziękuję pięknie, panie Marcinie. Dobrego dnia.
Dziękuję, kłaniam się, dobrego dnia.
Siódma9. Twój początek dnia.